Poszło.
Siemanko! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ogólnie jak widzicie, trochę sobie już pograliśmy poza odcinkiem.
Czemu się robi ciemno znowu?
Pograłem przed odcinkiem.
Nie wiem gdzie iść. A gdzie mój dom?
Ty, nie mamy jeszcze domów, tata.
Co?
Na razie tylko magazyn zbudowaliśmy poza odcinkiem. To pomóż mi zbierać przedmioty na dom.
A jakie przedmioty?
No różne kamienie, piaskowce. Chodź do mnie, to ci dam kilof jeden.
Mam kilof.
Żelazny.
A gdzie jesteś?
W wiosce. Rozkopuję domki.
Tam gdzie idę?
Tak. A my jesteśmy w tej naszej pierwszej czy drugiej wiosce, którą znaleźliśmy przypadkowo chyba poza odcinkiem.
Nie wiem. O, jesteś chyba. To nie ty.
To był zombiak, zombie wieśniak.
Ale mam trzeci level.
A ja pierwszy, bo, nie za, bo się nie biję. Tylko wykopuję...
E, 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 e.
Nie. Widzisz, jest crafting w domku.
Crafting dodaję.
Dobra, ja, ja już zaczynam budować. Poza odcinkiem też sobie pozbieraliśmy trochę itemków. Chociaż nie wiem, czy poza odcinkiem, czy na odcinku. Co to za różnica? Mamy itemki. Widzę cię.
Ja się boję.
No chodź. Masz żelazny miecz.
Nie mam.
Masz kółko.
A, dobra, widzę.
Ja mam żelazną zbrojkę. Y, idziemy do naszych itemków.
Eee, zombie.
Zombia. Ja jest... Tata, ja jestem Tarzan. Skaczę po budynkach.
On tu wszedł. A ja się pomyliłem.
To pa, ja idę do naszych tych skrzyni.
Może coś zeźreć.
Skrzyniów. Patrzcie widzowie, co ja tu wybudowałem. Dobra, y, tu z tego co pamiętam, nie, tu są itemy, surowce, bloki. Patrzcie.
Laki bloki.
Pyk, pyk, pyk. Dobra, tata, chodź buduję. Co to jest?
Wszyscy się schowali chyba w jednym domku. Bo jest ich jeden, dwa, trzy, cztery, sześć ludków jest.
Chodź, tata, do mnie wreszcie.
Ale nie wiem, gdzie jesteś.
Jestem...
Tu? Chowasz się przed zombiakiem?
Nie, jestem tam przed... Pójdź do przodu. Widzisz? Tata, odwróć się trochę. Nie w tą. Odwróć się.
Czekaj, zobaczę, czemu chciał tu wejść. Może tam jest jakiś skarb.
Nie. Chciał go zabić. Chodź, buduje nam dom.
No, gdzie jesteś? Tu?
Nie, ja nie jestem w domku.
Oni się chyba boją, bo się wszyscy chowają, prawda?
No tak, ja nie jestem, tata, w domku.
To mów mi, gdzie iść.
Do naszego magazynu. Przed magazynem buduję dom.
Czyli? Tutaj?
Nie. Tam, gdzie jest masa skrzynek. Y, po prostu znajdź parę popsutych domków. Będę wiedział, gdzie jesteś.
Dobra. O nie, Klappers. Muszę go dziabnąć.
Czemu chcesz dziabać klapersa, a nie uciekać od klapersa?
Bo trochę coś tam zdobędę.
To możesz też wykopać.
Jakieś mam tam rzeczy.
Tata, to chodź do magazynu, nie zrobię nam na razie łóżek, bo nie mam itemków na łóżka. No to chodź.
Nie widzę.
O, widzisz dom kowala?
Nie wiem, który to, który to dom kowala.
Ten, ten.
O, przejdę dookoła, to na pewno zobaczę.
O, idź prosto, prosto. Prosto, widzisz?
Widzę. To jest mój domek?
Nam.
Aha, to ja cię będę chronił. Idę zabić. Bo tutaj przy domku jest...
Nie, lepiej zbieraj itemki.
Ale zobacz, oni tu są, przyjdą. Ja ich pokonam, żeby nam nie zniszczyli. O nie, oberwałem.
Fajnie pokonujesz, że można nam dom zniszczyć. Naprawdę polecam.
Trochę się boję.
Do kogo szkielet?
Do mnie.
Szkieletor?
Ale pokonam go, żeby ci nie przeszkadzał w budowaniu.
Dobra. A ja idę po jedzenie. Jedzenie. Patrzcie, widzowie, ile mamy jedzenia. Na budowę wezmę sobie to, to, to i połowę marchewek. O, mógłbyś mi, tata, przynieść trochę itemków?
E? Kto, gdzie, jak?
Item.
Czy ktoś we mnie strzelił, czy wlazłem w kaktusa? Po prostu.
Raczej wlazłeś w kaktus.
No nie, wszystkiego jest pełno. Ło, zabił krowę Klappers.
Tata, ale mógłbyś przyjść pomóc itemki zbierać.
Bo przecież zbieram. Wybuchnie Klappers i zabieram wszystko.
Ale nie takie. Takie, co ja teraz z nich buduję.
O nie!
Dzięki mnie nikt nie podejdzie do ciebie.
To fajnie. Też mam żelazny miecz. Wiesz? Dobra, zjem sobie smażonego steka.
Co się stało?
Y, y. O, i ziemniaki na dopełnienie jeszcze.
Co się stało z moim ludkiem? Nie chcesz iść do przodu?
Nie, po prostu nacisnąłeś ten... No. Nie bloki, Kuba.
Lucky bloki.
I połowę ziemnio, ziemnioków.
Lucky bloki i ziemniaki?
Tata, ale nie takie itemki zbieraj. Po prostu rozkopuj wioskę. I z nich dostaniesz te itemki.
Mam, mam niszczyć wioskę?
Tak. Masz niszczyć wesołą wioseczkę.
Eee, gdzieś widziałem cipciusie. Widzowie, to jest cipciuś, to jest jajko.
Cipciuś zniósł jajko.
Czy tam ciapciuś?
O, zaśpiewam wam piosenkę, którą wymyślił ten... Yy, w, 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 w. Jak on... Też...
Pan Kleks?
Co?
Pan Kleks?
Nie. Ten... Yy, no...
No.
Jak on był... O, Gila, Gladhis. Polecam przy okazji jeszcze.
Dużo jest cipciusiów w nocy.
Nie, po prostu ich nie zabijałeś. Jak się nie zabija cipciusiów, to jest ich dużo. Wiesz?
Nie wiem.
Ja miałem wrażenie, jakby we mnie ktoś uderzył. Tata, przyjdź do mnie już.
No dobra, już się widno robi, to mogę już chyba. O nie, jeszcze jeden pajak. Jeszcze muszę tego pajaka, bo on do nas przyjdzie i będzie nam przeszkadzał.
Przyszedłbyś mi pomóc zbierać itemki na domek.
Już, już widno się robi i już do ciebie przyjdę. Jeszcze tylko...
Nie wiesz, gdzie jestem.
Wiem. W wioseczce przecież.
No tak, a, wie, a gdzie jest wioseczka?
No przede mną. Zna.
Nareszcie ogarnąłeś, gdzie jest teren.
Co to takie?
Szkielet się pali. O, jak się ugnie.
Zabij go.
Zabiłem na strzał. O, jak się zastanawiacie, dlaczego nie umiem celować, to gramy na konsolce oczywiście. Polecam, bardzo fajny Minecraft. I, nie po, i nigdy nie ściągajcie gier.
Ani pracy domowej.
Bo ja raz w szkole ściągnąłem i dostałem szóstkę. Polecam.
Nie można.
Ale ja dostałem szóstkę.
Ale nie można. Trzeba się uczyć.
No wiem. piętnaście minut z małym kawałkiem pracy domowej. No i tata, skończyły mi się itemki na domek.
Nie.
I muszę iść zbierać.
Jakich itemków potrzebujesz?
Yy, na przykład...
Mam oko pająka, kaktus.
Nie, na przykład yy, schodów z piaskowca, piaskowca.
Piasku mam. Mam dużo piasku, jak chcesz.
A to nie.
sześćdziesiąt cztery.
A to rzuć, rzuć, rzuć. Będę miał dużo piaskowca.
I mam białą wełnę, i czarną wełnę, i, na...
O, to rzuć białą.
i nawet szarą wełnę mam.
Rzuć białą. Rzuć całą białą wełnę.
Gdzie ty jesteś?
Tu. Rzuć całą białą wełnę i cały piach.
Dobrze, ale muszę się trochę odsunąć, żeby...
<laughs> Widzicie, widzowie, jak mój tata wymiotuje. <laughs> A teraz wełnę. A ja idę przerobić piach.
Będziesz robił łóżko? Co?
Klapers!
Gdzie?
Tu stał i wybuchł. Dobrze, że w wodzie, bo widzisz, w wodzie robi tylko taką dziurę.
Nawet go stał koło, koło mnie. Obok mnie.
Tak. Tak, dobrze, że był w wodzie, bo tak to byś zginął. Crafting. O. I dużo piaskowca. O nie, najgorsza rzecz na świecie. Widzowie, muszę jedną rzecz załatwić, taką y, śmieszną. Śmieszną, za chwilę wrócę. Wiesz, tata, o co chodzi? Wiesz. Za chwilę, widzowie, wrócę.
Wracaj.
Za chwilę wrócę.
Bardzo tata słychać, co robię?
Nie.
To dobrze, ale wiesz, co robię?
Tak.
Puściłem właśnie chomika, który mi zdechł ostatnio. I teraz go w toalecie spuściłem. Widzowie.
Co ty opowiadasz?
Napiszcie widzowie, papa króliczku. <laughs> To znaczy chomiczku.
Chomik.
Tata, czemu ty tu czekasz, a nie pójdziesz pochodzić i mi pomóc zbierać?
Poczekam na mięso.
To za chwilę tu wrócisz.
Jak przyjdą... Ktoś przyjdzie i mi zje.
Nie zje ci.
Widziałeś, ile tu mieszkańców w tej wiosce? Na, pe- na pewno są głodni.
Tak, ale oni nie jedzą. Nie, oni po prostu, oni nie zabierają jedzenia.
A jeszcze jeden został.
A przyjdziesz mi wreszcie pomagać zbierać przedmioty na domek?
Tak, tylko ostatniego usmażyłem. Jeszcze mógłbym to usmażyć.
Bo zaraz sam sobie zbiorę.
Deski. Drewno.
Ała!
Ktoś cię zaatakował?
Nie, spadłem. A czemu się tak boisz, że mnie ktoś zaatakował?
Bo wtedy by znaczyło, że ktoś koło mnie blisko też może być. I, i może mnie zaatakować.
Ale ja nie jestem koło ciebie. Ale ja nie jestem... Ała!
Nikt cię nie atakuje, tylko ty spadasz.
No wiem, bo patrz, jakie dziury sobie tu robię.
Po co takie dziury?
Przy, przez, przy, widzisz?
Po co ci ta dziura?
Przez przypadek. Bo szybko kopię, patrz. I jak kopię tak, to mi się przez przypadek to też może wykopać. Widzisz? Przez przypadek teraz wykopałem. Naprawdę, specjalnie tego nie chciałem wykopać.
Jasne.
To możesz tata zbierać przedmioty na domek.
No już idę. Czego potrzebujesz, żebym zbierał?
Chodź ze mną rozwalać wioskę.
Mam niszczyć wioseczkę?
Tak.
Całą?
Nie, parę tak.
A z czego to jest zbudowane?
Możesz to zniszczyć, nie bój się. Nie ręką!
Nie.
Kifolem!
A dlaczego? Bo się nie pojawia.
Mhm.
A to co to jest w ogóle za gładki piaskowiec?
O, i kamienne płytki też zbieraj, bo potrzebuję na drugie piętro.
E. Ej, szyba wisi w powietrzu.
No wiem.
Czego się nie trzyma?
Bloki też mogą tak być. Zwykłe. To tam. I ty mieszkasz na drugim piętrze, czy ja?
A gdzie ty jesteś?
Tu, na górze.
Masz.
Tata, ale zbieraj... Taki też możesz zbierać, ale zbieraj bardziej ten nie gładki piaskowiec, tylko piaskowiec.
A ten pies jest taki pomarszczony trochę.
Tak.
A możemy poszukać jakiegoś żelaza.
Jak chcesz. Ja, ja, ja bym poszedł zbierać itemki na dom.
Ale nie, ale nie mam żelazowego.
Ale możesz to wykopać. Przecież kopałeś to i nic się nie stało.
Ale nie, przecież potrzebny mi jest kilof jakiś tam inny.
Możesz drewnianym kopać.
Naprawdę?
Mhm. Nie ma nic w skrzyni.
To się ukra...
Tata, zbierzesz itemki na dom, bo buduję teraz drugie piętro. A każdy wie, że drugie piętro jest ważniejsze niż pierwsze. Au.
Surowce. Wrzucam deski.
Nie, deski to nie surowce.
A co to są surowce?
Surowce to jest węgiel, żelazo. To do bloków.
Itemy, bloki. O, tu jest trochę, są schodki.
No. Ale nie te, których potrzebuję.
Czarna wełna. Biała wełna.
Wrzuć, tata, tu białą wełnę.
Wrzucam.
Dzięki.
Drewno.
Biorę to i to, będziemy mogli już spać.
Jedzenie.
Tata, to ty chcesz na pierwszym czy na drugim piętrze? Ja na drugim. A ty chcesz ze mną na drugim czy na pierwszym? O, i jak coś, to drzwi są z, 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 z tej strony. Tata, to ty chcesz mieszkać ze mną na drugim piętrze czy na pierwszym? Wiesz?
Nie wiem.
Na pierwszym chcesz czy na drugim?
Może być na drugim.
Dobra. Chodź spać.
A mamy łóżka już?
Mamy. Nie tędy, z drugiej strony.
Śpisz z ręką do góry?
<laughs> O nie!
Co się dzieje?
Jestem w tobie.
Myślałem, że śniły mi się jakieś koszmary.
<laughs> Co to jest koszmar spanie? Co to jest koszmar spanie ze mną? Obraziłem się.
Nie, myślałem, że nam się śnią jakieś koszmary.
W Minecrafcie nie ma. Chodź tata kopać. Masz, rzucę ci jeden żelazowy kilof.
Ej, ale nim tylko pacnę raz.
To zrób sobie jakiś inny kamieniowy.
Przecież. Żelazna kifa.
Tata piask tego gładkiego piaskowca nie zbieraj, bo mam już ponad sześćdziesiąt cztery.
Dobrze.
Tylko piaskowiec. Czyli ten pomarszczony.
Bo z niego mamy dom. Potem tata buduje wieżę strażniczą. A do tego będę potrzebował drewna bardzo dużo. No dobra. To tata się zajmij na razie mm, zbieraniem, a ja się zajmę zbieraniem plonów. Bo musimy mieć co jeść. Tata, ale super jest, że w Minecrafcie jedzenie się nie psuje. Prawda?
Mhm.
Szkoda, że nie mamy węgla.
Może się dokopię gdzieś do węgla.
To ty kopiesz? Czemu tata nie kopiesz żelazowym kilofem?
Bo jest tylko na raz.
A skąd wiesz?
No bo widzę, że ma mało energii.
Żelazowy kilof się tak szybko nie niszczy. Pięć razy.
Pięć razy mogę kopnąć.
Mhm.
A przyda ci się kamień brukowy?
Tak.
To właśnie kopię ten kamień brukowy.
Przyda mi się, żeby zrobić kamieniowy miecz i cię zabić.
To ci nie dam. Hej, przekopałem się przez górę, zobacz.
Nie. No.
I jestem na drugiej stronie. Zrobiłem skrót.
A ja zrobiłem, a ja zdobyłem sześćdziesiąt, to znaczy trzydzieści cztery y, tych. Zaraz zobaczę, ile chlebów. trzydzieści pięć. Połowa do jedzenia i nasiona.
Kiedy wrócisz?
Nie wiem. A już trzeba wracać?
Wróć. Okej? Bo jest automatyczny zapis.
Samochodowy zapis.
Nie samochodowy, tylko automatyczny.
Autozapis.
Ja robię kolejne schody, ale nie takie normalne, które są złożone ze schodów, tylko o takie.
A skórę to się z jakiego zwierzaka ma?
To jest konia i z krowy.
A.
A co? Chcesz skórzaną zbroję?
No, żeby, żeby mieć jakąś. A ja jestem w innej wioseczce.
Widzisz, za daleko poszedłeś. Mówiłem ci, nie oddalaj się za daleko.
No. No to już wracam. Gdzieś za tą górą chyba jesteś. Ale niestety też powoli odcinek dobiega końca już.
Jak to?
No.
O, widzę tą górę. A ile minut trwa?
dwadzieścia siedem.
Co? Aż dwadzieścia siedem.
No.
A to jest aż dwadzieścia siedem, czy tylko dwadzieścia siedem?
Aż dwadzieścia siedem.
O.
Także widzowie, my się powoli żegnamy z wami.
No, właściwie to za chwilę.
Do następnego razu.
No, pogramy sobie znowu trochę poza odcinkiem.
Ale tylko trochę.
Mhm. Bo już pół godziny minęło, za dwie za godzinę, za półtorej godziny idę znowu w inne miejsce.
Także,
Także,
także, także.
także, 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 panie Wawrze,
Także widzowie, do zobaczenia w następnym odcinku
na moim kanale.
na Kubiksa kanale.
Chyba Kubisia.
Pa!
Pa!